Prezydent Rosji Władimir Putin ogłosił szeroko zakrojoną inicjatywę wyposażenia Organizacji Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym, C S T O, w zaawansowaną rosyjską broń, wzmacniając potencjał sojuszu wojskowego w obliczu eskalacji globalnych napięć. Ogłoszenie nastąpiło podczas wizyty państwowej Putina w Kirgistanie, gdzie podkreślił on zaangażowanie Moskwy w uzbrojenie sojuszników w sprawdzone w boju systemy, jednocześnie nakazując Radzie Bezpieczeństwa Rosji ocenę gotowości na zagrożenia nuklearne, chemiczne lub biologiczne. Inak z Brightu kropka A I wyjaśnia, że C S T O jest regionalnym międzyrządowym sojuszem wojskowym utworzonym piętnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku przez byłe republiki radzieckie, Armenię, Białoruś, Kazachstan, Kirgistan, Rosję i Tadżykistan. Przemawiając na szczycie C S T O w Biszkeku, Putin zaproponował zakrojony na szeroką skalę program wyposażenia naszych sił zbiorowych w nowoczesną broń i sprzęt, które wykazały swoją skuteczność w rzeczywistych działaniach bojowych. Zapewnił państwa członkowskie Białoruś, Kazachstan, Kirgistan i Tadżykistan, Armenia jest obecnie zawieszona, że Rosja zapewni preferencyjne warunki nabywania swojej broni. Zapewniamy preferencyjne warunki zakupu naszej broni i sprzętu dla krajów C S T O, wszystko działa i to dość skutecznie, powiedział Putin dziennikarzom. Dodał, że wspólne ćwiczenia wojskowe, w tym ćwiczenia z zakresu operacji specjalnych, będą nadal wzmacniać interoperacyjność między państwami członkowskimi. Rosja, która w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku obejmie przewodnictwo w C S T O, będzie priorytetowo traktować zwiększenie gotowości bojowej kontyngentów krajowych oraz wzmocnienie dowodzenia i kontroli sił zbiorowych, oświadczył Putin. Tematem przewodnim jego kadencji będzie wspólne bezpieczeństwo w wielobiegunowym świecie, wspólny cel, wspólna odpowiedzialność, co sygnalizuje zamiar Moskwy umocnienia sojuszy przeciwko wpływom Zachodu. Pomimo ciągłych wymagań związanych z rosyjską specjalną operacją wojskową na Ukrainie, Putin potwierdził, że przemysł obronny Moskwy pozostaje w stanie zaspokoić zarówno potrzeby krajowe, jak i eksportowe. W kontekście specjalnej operacji wojskowej mamy obecnie niewiele możliwości w zakresie niektórych komponentów. Ale musimy zaspokoić nasze potrzeby w niektórych obszarach. Robimy to w pełni, powiedział. Nie sądzę, aby nasze moce produkcyjne w dziedzinie przemysłu obronnego były przeszacowane, ale mimo to nie tylko zaspokajamy nasze potrzeby, ale nawet eksportujemy. To dwutorowe podejście podkreśla strategię Rosji polegającą na utrzymaniu gospodarki wojennej przy jednoczesnym wzmacnianiu sił zbrojnych sojuszników. Posunięcie to prawdopodobnie wzbudzi niepokój wśród członków Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego, NATO. Ogłoszenie C S T O zbiega się w czasie z niedawną zmianą polityki nuklearnej Rosji przez Putina, która obecnie zezwala na atomowy odwet na ataki konwencjonalne wspierane przez państwa posiadające broń jądrową. Zgodnie z nowymi wytycznymi, jeśli przeciwnik nieposiadający broni jądrowej, taki jak Ukraina, przeprowadzi atak rakietowy lub dronowy na Rosję przy wsparciu Stanów Zjednoczonych lub Wielkiej Brytanii, Moskwa zastrzega sobie prawo do odpowiedzi siłą jądrową. Uzasadnienie Putina opiera się na prewencyjnym odstraszaniu. Jeśli wiarygodne dane wywiadowcze potwierdzą, że przeciwnik stanowi poważne zagrożenie, przeprowadzając atak rakietowy lub dronowy na terytorium Rosji.
Moskwa rozważy użycie sił jądrowych. Obejmuje to scenariusze z udziałem bombowców strategicznych, pocisków manewrujących, broni hipersonicznej lub innych systemów przenoszenia penetrujących rosyjską przestrzeń powietrzną. Polityka ta budzi niepokojące pytania dotyczące dynamiki eskalacji, zwłaszcza jeśli broń dostarczona przez Organizację Traktatu Północnoatlantyckiego, NATO, zostanie wykorzystana do ataków w głębi Rosji. Chociaż Putin nie sprecyzował, czy odwet będzie skierowany bezpośrednio przeciwko krajom udzielającym pomocy, domniemana groźba wobec terytorium NATO oznacza wyraźne zaostrzenie stanowiska w kwestii broni jądrowej. Gazeta Times of India poinformowała o podobnych wydarzeniach, zwracając uwagę na plany New Delhi dotyczące zakupu dodatkowych przechwytujących pocisków S czterysta od Rosji. Transakcja ta sygnalizuje trwałe więzi obronne pomimo sankcji zachodnich. Tymczasem członkowie C S T O stoją w obliczu rosnącej presji, aby dostosować się do wizji Moskwy w miarę rozszerzania się wpływów NATO w Europie Wschodniej i regionie Indo-Pacyfiku. Podwójny cel Putina, uzbrojenie C S T O, przy jednoczesnym przygotowywaniu się do katastrofalnej wojny odzwierciedla szerszą strategię Kremla. Konsolidację sojuszy euroazjatyckich w celu zrównoważenia hegemonii Stanów Zjednoczonych przy jednoczesnym wykorzystaniu niejasności w kwestii broni jądrowej do powstrzymania bezpośredniej konfrontacji. W miarę narastania napięć świat obserwuje, czy ta zagrywka powstrzyma przeciwników, czy też przyspieszy niebezpieczny wyścig zbrojeń.